Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj nie będzie odcinka typowego, tylko będzie odcinek, którym no po prostu to jest wina YouTube'a, bo miałem dzisiaj rano 92 subskrypcje, a dzisiaj rano już mam 45, więc i tak dużo nadrobiliście, ale nie wiem czemu YouTube zabrał mi wszystkie subskrypcje, miałem dzisiaj 0, nie wiem czemu, ale Jezu, dziękuję wam, że dalej jesteście ze mną, te 45 subów wbiliście na nowo. No i no nie wiem, po prostu miałem prawie 100 subów i nagle wracam ze szkoły, YouTube zabrał, było 0. Później zaczęliście wbijać te subskrypcje, więc wielkie dzięki wam. No i chciałbym wam poprosić was o jeszcze jedno, żebyście, nie wiem, koleżankom, kolegom, którzy grają w Brawl Stars i mają YouTube, no po prostu, żeby dali mi subskrypcję, bo smutno aż mi. Nie wiem, nagrywam 6 dni, już tak się cieszyłem, że będę miał swoje pierwsze 100 subów. No ale się zdziwiłem, wróciłem rano ze szkoły, no i już było 90, przepraszam was bardzo, było 45 subskrypcji, więc no trochę przykro mi, ale nagrywać oczywiście będę nadal nagrywał, ale no bardzo smutno mi jest z tego powodu, że YouTube zabrał mi wszystkie subskrypcje, ale wierzę was, widzowie, że dacie radę, odbudujecie mój kanał, jeszcze lepszy niech się stanie nawet. No po prostu podawajcie moją nazwę koleżankom, kolegom, niech dadzą subskrypcję, łapeczkę jak będą mogli, żeby zasięgi się zwiększyły. No i to by było na tyle, co chciałem powiedzieć wam w tym odcinku, bo no nie nagram, bo jestem po prostu taki trochę smutny z tego powodu, że mam tylko 45 subskrypcji. To jest prawie tyle, co mam łapek pod jednym filmem, więc no bardzo przykro mi. Więc no, to by było na tyle, ziomeczki, więc żegnam się z wami, yo.